Obrona Poczty Polskiej w Gdańsku. Jedno z pierwszych starć zbrojnych drugiej wojny światowej. Obrona gmachu Poczty Polskiej w Wolnym Mieście Gdańsku przez oddział polskiej milicji. Trwała od rana do wieczora pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Atak na Pocztę Polską rozpoczął się o godzinie czwartej czterdzieści pięć, równocześnie z rozpoczęciem ostrzału Westerplatte przez pancernik Schleswig-Holstein. Pierwszy atak niemiecki, mimo że Niemcom udało się wedrzeć do budynku, zakończył się niepowodzeniem i został odparty. Równocześnie został odparty atak od strony Urzędu Pracy, gdzie zostały wybite dziury w ścianach. Podczas tego drugiego szturmu śmierć od wybuchu własnego granatu, którym zlikwidował grupę Niemców atakujących przez dziurę w ścianie, poniósł dowódca obrony podporucznik Konrad Guderski. Drugi atak, który miał już wsparcie artyleryjskie, także zakończył się niepowodzeniem napastników. Około godziny osiemnastej pod pocztę sprowadzono motopompy, które do piwnic wpompowały benzynę, podpaloną następnie przy pomocy miotaczy ognia. W wyniku tych działań żywcem spłonęło prawdopodobnie pięciu pocztowców. O godzinie dziewiętnastej podjęto decyzję o kapitulacji. Jako pierwszy z płonącego budynku wyszedł dyrektor doktor Jan Michoń. Mimo że niósł białą flagę, został przez napastników zastrzelony. To samo spotkało wychodzącego za nim naczelnika poczty Józefa Wąsika. Niektóre źródła podają, że został żywcem spalony miotaczem płomieni. Po kapitulacji przeprowadzono skandaliczny proces, a w jego wyniku bohaterskich obrońców rozstrzelano. Najmłodszą ofiarą ataku na pocztę była dziesięcioletnia Erwina Barzychowska. Silnie poparzona miotaczem płomieni przy próbie opuszczenia gmachu poczty, zmarła w szpitalu po siedmiu tygodniach strasznych męczarni. Do dziś w murach Urzędu Pocztowego Gdańsk jeden tkwią kule po walkach z pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Obecnie w budynku tym, oprócz oddziału Poczty Polskiej, znajduje się również muzeum. Słowa to za mało, by wyrazić klimat i dramaturgię tego miejsca.